Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przepraszam za mój kiepski głos, ale jak widzicie, albo może i nie widzicie, ale o, z tej strony Wam pokażę. Jak widzicie, za mną leży śnieg. Jej, pierwszy śnieg w Anglii w tym roku i powiem Wam, że jest bardzo wcześnie, bo jest końcówka listopada, a tak wcześnie śnieg w Anglii bardzo rzadko się zdarza. No ale te ostatnie dni były naprawdę bardzo zimne. Dzisiaj też jest bardzo zimno. Dzisiaj w ogóle w nocy było minus 2 stopnie, więc jestem zaskoczona, że padał śnieg, ponieważ naprawdę jest bardzo zimno. A śnieg zazwyczaj nie pada, <laughs> kiedy jest taka minusowa pogoda właśnie tutaj w Anglii w sensie, bo w Polsce oczywiście. <laughs> Zaraz Wam pokażę, jak wygląda pagórek, który jest niedaleko mojego budynku. Ja tylko tak, wiecie, idę tutaj powoli, żeby się nie poślizgnąć, bo no, Anglia nieprzygotowana. Oczywiście wszystkie chodniki zasypane, chociaż dużo śniegu nie ma, bo napadało dosłownie, nie wiem, może z 2-3 centymetry, więc nie jest jakoś, wiecie, super zasypane. Drogi główne, tak jak widzicie, tu droga jest czarna. Drogi główne wczoraj były posypane, wiem, bo z racji tej niskiej temperatury po prostu starali się przygotować drogi na minusowe temperatury, żeby nie było, wiecie, zbyt oblodzone, żeby ulice, drogi w sensie <laughs> nie były zbyt oblodzone. Nie mogę się wysłowić, jest za wcześnie. Zobaczcie, jakie piękne słońce, teraz się obrócę. Mam nadzieję, że będziecie to widzieli. Pagórek za mną, pewnie nie widzicie, bo tak akurat słońce świeci, ale pagórek za mną jest bardzo ładny i biały. Zobaczcie, tutaj parking cały <laughs> zasypany śniegiem. Także jest zimno. Nie wiem, czy widać parę, która idzie z moich ust, ale jest, słuchajcie, zimno.
Jestem, kochani. Kawusia zrobiona. Tada. Dawno kawy nie piłam. Ja teraz ze względu na moje problemy żołądkowe ograniczam spożycie kawy i tak naprawdę kawa jest na wyjątkowe okazje, także dzisiaj kawusia. Przez weekend znowu nie będę żadnej kawy piła i może jakaś jedna przydarzy mi się w przyszłym tygodniu. Generalnie teraz staram się pić herbatki w ciągu dnia, takie owocowe czy owocowo-ziołowe.
No i mam nadzieję, że w pewnym momencie ten żołądek jakoś tak, wiecie, wróci do normy. Kochani, pokażę Wam kalendarz adwentowy mojego syna. Taki wybrał sobie już bardzo dawno temu. Ten jest nieotwarty, więc wiadomo, będzie otwarty po szkole. Chociaż nie wiem, dlaczego wybrał sobie właśnie w tą stronę, żeby otwierać kalendarz, bo zaraz Wam pokażę drugi kalendarz. Te czekoladki są mniejsze, więc byłyby lepsze na rano, bo wiecie, rano je śniadanie, więc ta czekoladka taka raczej symboliczna, żeby po prostu tak jakby przez resztę dnia nie chodziło za nim, że chce już skończyć szkołę, bo kalendarz adwentowy ma w domu do otwarcia, więc to jest taki jakby zapychacz poranny. Natomiast no wybrał sobie odwrotnie, ten będzie otwierał po południu i to jest po prostu kalendarz z Hot Wheels. Jestem ciekawa, bo Izak się zastanawia, czy w środku czekoladki będą w kształcie samochodów. Powiedział, że it would be awesome, czyli że byłoby świetnie, <coughs> gdyby były, ale oczywiście nie wiem, zobaczymy. Okaże się, bo jeszcze nie otwieraliśmy. A drugi kalendarz wybrał sobie taki. A ten był taki troszeczkę dla niego niespodzianką, ponieważ on mi wspomniał, że o super, że on go zobaczył w sklepie, ale nie wiedział, że go kupiłam, bo to już było na początku listopada. I schowałam go do szafy i to miała być dla niego niespodzianka. Natomiast byliśmy w sklepie i tydzień temu, czy 2 tygodnie temu jakoś tak, i Izak stwierdził, no mamo, ale to już teraz czas na kalendarze adwentowe. I mówię, no to wybierz sobie. Jesteśmy w sklepie, to sobie wybierz. I wybrał sobie ten, on bardzo lubi Maltesers. Ja miałam ten kalendarz w zeszłym roku, więc wiem, że jest świetny. I młody sobie go wybrał i o, tu już okienko pierwsze jest otwarte. Zresztą to będziecie widzieli, bo nagraliśmy ten moment. Maltesers, tak. Natomiast ja w tym roku poszłam w Celebrations. W sumie to nie wiem dlaczego, bo ja tak Celebrations tak nie wszystkie cukierki lubię, natomiast myślę, że młody mi tutaj pomoże, bo Galaxy Caramel to jest jego ulubiony cukierek i tak naprawdę z tych to on tylko nie je Snickersa, bo tam są orzeszki. Młody nie jest przyzwyczajony do orzeszków, zwłaszcza w kawałkach. I Bounty. Bounty nie lubi, ponieważ Bounty, jak wiecie na pewno, jest z wiórkami kokosowymi, a młody nie lubi takich właśnie małych kawałków. No nie lubi tego, jak wiórki kokosowe łaskoczą go w gardło. I powiem Wam, że ja też nie jestem ogromną fanką tego uczucia, natomiast bardzo lubię smak kokosowy, więc ja tam sobie radzę, ale młody po prostu nie lubi. I drugi kalendarz, to słuchajcie, to jest moja ulubiona marka czekoladek. Jeżeli kiedykolwiek ktoś chce mi kupić czekoladki, Na przykład na urodziny Wiola. <laughs> Nie wiem, czy Wiola będzie oglądała, ale to proszę bardzo. Moja ulubiona marka czekoladek, Thorntons. To są czekoladki, właśnie powinnam powiedzieć Thorntons. To są czekoladki, które jako jedyne w Anglii, albo, bo nie wiem, czy jedyne, o których ja wiem, a może w ten sposób, mają tutaj selekcję czekoladek też pokrytych czekoladą deserową, bo tutaj w Wielkiej Brytanii większość czekoladek jest po prostu mleczne. Czekolada mleczna jest we wszystkich takich, właśnie takich czekoladkach, w sensie, wiecie, jak na przykład są jakieś takie, o, bomboniery, jak to się u nas w Polsce mówi, tak? To tutaj większość właśnie takich czekoladek w pudełku są na bazie mlecznej czekolady, a ja za taką nie przepadam. A tutaj jest mieszanka i powiem Wam, że nawet te, które są w mlecznej czekoladzie, są przepyszne. To jest luksusowa marka, ten kalendarz kosztował mnie, on był w jakiejś tam promocji w Sainsburym, ale ogólnie te kalendarze są po 15 funtów, słuchajcie, czekoladki za 15 funtów, masakra. A ja go kupiłam w jakiejś tam promocji, nie wiem, coś chyba za 11 funtów, także też nie tanio. No ale uwielbiam czekoladki Thorntons, więc tak, zacznę od Celebrations i poszukaj, o tutaj już jest, już znalazłam. Już znalazłam. Pod względem, że tak powiem, opakowania i tak dalej, to powiem Wam, że całkiem, całkiem przyzwoicie te Celebrations są. Ten papier, ta tektura jest bardzo gruba i jeszcze zobaczcie, tutaj w środku są, żeby nie pouciekały, domyślam się, zaklejone papierem. No i <laughs> zgadnijcie, no zgadnijcie, zgadnijcie, o czym przed chwilą mówiłam, że nie do końca tak przepadam. Tara, mamy Bounty dzisiaj na początek. Bounty. Ja nie mam nic przeciwko. Zjem. I o, bo ja tak założyłam, że wy wiecie, co to jest Celebrations. Celebrations. Celebrations to jest zestaw czekoladek. Jak już się pewnie zdąży się zorientować, czekoladek bardzo popularnych, których i wy też dobrze znacie, większość z nich dobrze znacie, bo są to mini wersje właśnie Snickers, Twix, Milky Way, Mars, Bounty. Jest też cukierek Maltesers. No i to też jest, czekoladki są z Galaxy. Galaxy to jest marka produkująca takie pełne tabliczki czekolady, które są swoją drogą bardzo smaczne. I tutaj są dwa rodzaje Galaxy, taki po prostu normalny czekoladowy, to jest pełna, po prostu cała czekoladka jest zwykłą mleczną czekoladą, o może tak? A tutaj ten jest nadziewany karmelem. I ja za karmelowymi rzeczami to ja nie przepadam, już pewnie wiecie.
Więc tego pewnie oddam młodemu, jak mi się trafi. Będzie się cieszył. Tak jak zapamiętałam. Muszę coś z tymi włosami dzisiaj zrobić. Nie wiem, czy ten kokos nie jest jeszcze większy w tym cukierku niż jest w normalnym batoniku Bounty. Bo tak mi się wydaje. Naprawdę jest taki bardzo gruby. Ale nie jest suchy. No to jest duży plus. Więc tak, kochani. Zaraz otworzę drugi kalendarz. Ale nie będę tutaj do Was za dużo dzisiaj gadała, bo nie ma sensu. Nie będę Was zanudzać. Pierwszy dzień chcę, żeby był taki <clears throat> w miarę konkretny, w miarę treściwy. Po prostu chciałam Wam pokazać moją twarz. Ważna informacja, jaką Wam powiem, to taka, że pewnie nie będę w stanie robić vlogmasów codziennych. Tak jak przystaje na vlogmasy. Będę się jednak starała robić w grudniu po prostu nieco więcej tych filmików. Właśnie z otwieraniem kalendarza i takich ala vlogmasowych. Natomiast nie spodziewajcie się, że będą one codziennie, bo próbowałam w poprzednich latach i niestety, ale poległam <laughs> sromotnie. Więc będę się starała nagrywać ich więcej, będę się starała pokazywać moją twarz nieco więcej, natomiast, tak jak mówię, nie będą to codzienne filmiki. Przepraszam. Ponieważ te 3 tygodnie nadchodzące będą dla mnie bardzo pracowite, zwłaszcza jeśli chodzi o weekendy, niestety będę chyba musiała odwołać premiery niedzielne. Postaram się wstawiać dla Was filmiki, żebyście mieli co oglądać, natomiast nie będę w stanie być z Wami na premierach, zwłaszcza, <clears throat> że muszę załatwić pewne kościelne sprawy, o których powiem Wam nieco później, jak już będę znała jakieś konkretne, wszystko Wam wytłumaczę, natomiast na razie niedzielę będę miała niestety zajęte. Więc umówmy się, że do końca roku, przez ten cały grudzień, nie będzie premier niedzielnych. Natomiast zostajemy przy naszych piątkowych live'ach wieczornych. Tutaj nie ma, wiecie, żadnego problemu.
Więc będziemy się widzieli na żywo w piątki, tak jak zawsze. Tylko no, niedzielę, tak jak mówię, z premierami będziemy musieli poczekać do początku przyszłego roku. Także w styczniu z powrotem wrócę, mam nadzieję, do niedzielnych premier. Mam nadzieję, że mi wybaczycie tą małą zmianę, ale uwierzcie mi, że no niestety pewne sprawy muszą być zrobione w niedzielę i nie mam innej możliwości. A nie chcę, żeby było tak, że potem będę musiała odwoływać, będę się musiała, wiecie, przed Wami tłumaczyć jakoś, że dlaczego nie mogę, a dlaczego tak, a nie inaczej. Także wolę od razu Wam powiedzieć, że niestety teraz na razie nie będę w stanie. Ale mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za bardzo za złe. Tym bardziej, że mamy teraz nasze piątkowe live'y i możemy tam sobie troszeczkę porozmawiać nawet lepiej, bo na żywo. Także tyle, moi kochani. Biorę się za kolejną. Zjem sobie, wypiję kawkę już oczywiście poza obiektywem i przygotuję się do nagrywania kolejnego wideo makijażowego dla Was. Także dlatego też w grudniu może nie będę w stanie zrobić vlogmasów codziennie, bo mam przygotowane dla Was inne też filmiki, które chcę, żeby pojawiły się pomiędzy tymi vlogmasami, które będę próbowała dla Was nagrywać. Także kochani, zobaczmy, co jest w drugim kalendarzu, gdzie tu jest jedyneczka. Widzę dwójkę, o tu jest jedynka. Jedynka jest jakaś mała, dwójka taka jakaś duża jest. Może będzie jakaś konkretna ta czekoladka. A tutaj mamy. A i tutaj jest napisane, że jest 24, są 24 czekoladki, 24 okienka, ale w 12 smakach, więc będą się powtarzały w pewnym momencie. Także tutaj też jest folia. Widzę, że jest biała. Jest biała czekolada, biała czekolada, moi kochani. Coś dzisiaj z tym takim nieczekoladowym, że tak powiem. O, zobaczcie. Jest biała. Pum. Ja nie wiem, czy one są opisane z tyłu, a tak, są. To jest Amaretti Crisp, czyli kombinacja migdałowego wnętrza z pokruszonymi herbatnikami amaretti i wszystko zamknięte w białej czekoladzie, czyli migdałowy. O!
O, ale pachnie migdałowo. O! I już mi nie przeszkadza, że jest biała czekolada, bo ja za białą czekoladą nie przepadam, ale to, że jest to migdałowe. O. Okej, kochani, to ja uciekam. Delektuję się moją migdałową czekoladką. Do zobaczenia następnym razem. Buziaczki. Pa! Mam nadzieję, że Wasz grudzień również zaczął się tak samo jak i dla nas całkiem przyjemnie i słodko. Buziaczki, kochani. Pa! Mua!